Biego zabij Malphite'a, ja chcę zobaczyć, czy mogę ci Bambi skierować. Co to za wal? <laughs> Co to było w ogóle?
Uj. Mój tata był młynkiem do kawy.
Jezu, Czy ja na po prostu może...
Szota poproszę.
W ogóle wiesz, jak mojemu bratu jebią stopy? Kurwa, przed chwilą u mnie był coś wydrukować, przez co byłem zmutowany i mi przerwał testy zresztą. I kurwa, takie mu jebały nogi, że to jest chuj, nie?
Nie, ale dupa zaboli, a!
Czekaj, nie widziałem, zobaczę.
Kim jest Nurek?
Kim debil.
Kigej.
No.
Kolega Filipa?
Pewnie Tak.
Nie, właśnie nie.
On nurkuje w wodzie, nie w spermie. Cam diver. Cam diver, kurwa.
Ty, dziura jest z boku. Chcę w nią wejść.
A...
Nie! Co to kurwa było? Pośledzony kruk, Jarek, zrób sobie foto z tego.
O, metalowy piesek leży.
Piękny tank.
Aha, to nie jest metalowy piesek, to jest moja stara.
Adam jest gotowy na wojnę. Adam
Zero Dark, Zero King Zero.
Adam.
Dziwne, że nie ma największej maestrii z Adam.
Adam jest gotowy na rozpierdalanie argumentami.
Kurwa, oddychać nie mogę.
I go zagazował, no nie.
Proszę cię, czy koty mają cycki?
No tam jest daleko, tam, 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 tam.
Adam, jak ty się czołgasz?
To nie, to nie to, niekoniecznie to.
Gdzie od boku? No ja pierdolę. Nie.
Jaja.